Ciężko, pięknie, ale ciężko tutaj. Jeden z wielu podjazdów o 10% nachyleniu w południowej Dalmacji. Łukasz Grass, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam już teraz na nasze czwartkowe spotkanie. A w Chorwacji spędzam urlop z rodziną i jednocześnie trenuję do swojego najważniejszego startu w tym roku. 24 sierpnia zmierzę się na dystansie Ironman w Kopenhadze w kwalifikacjach na Mistrzostwa Świata. Prawie 4 km pływania, 180 km jazdy rowerem i 42 km biegu. A podczas naszego spotkania powiem Wam, jak przygotować się do takiego wyzwania, jak pogodzić obowiązki rodzinne, zawodowe z realizacją własnej pasji. Dostaniecie kilka wskazówek konkretnych na temat treningu, żywienia, a przede wszystkim mam nadzieję porządną dawkę motywacji do tego, aby wstać z fotela, ruszyć się, zrobić coś dla siebie i swojego ciała i ducha. Przekonacie się, że na sport zawsze znajdzie się czas. No niekoniecznie może na tak wyczerpującą i czasochłonną dyscyplinę, jaką jest triatlon, ale na jakąkolwiek formę aktywności fizycznej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Dalmacji. Jeszcze raz zapraszam na spotkanie w czwartek. A ja pedałuję. Dzisiaj 130 km po górach z pięknymi widokami. Pa, pa.